Odbiera trofeum. Piękny obrazek, jak niegdyś Eric Abidal. Puchar Ligi Mistrzów. Barca wygrywa, po raz 15 zdobywa super puchar.
Mogą świętować, mają swój piękny moment piłkarze FC Barcelony. Obserwujemy tę celebrację, tę radość zawodników Hansiego Flicka i wspaniałą oprawę w Dżuddzie.
Zwracali uwagę dzisiaj hiszpańscy dziennikarze, nie ma wielkich antagonizmów między Realem a Barceloną w sensie strukturalnym. Real z Silencio Stampa, nie odnosząc się do historii związanej z Danim Olmo. Wiemy, że łączy ich chociażby projekt Superligi. Natomiast to nie jest koniec batalii, bo to jest tylko bitwa wygrana.